Egészségedre csókom a száj ostror, Tokaj forinty egri bikauer. Uć Imre Nagy niezno, waszo naszo.
A, w słownikach coraz więcej obcych słów. W polskim azyl jest dla psów, a złodzieje kopią rów. A w Budapeszcie na fanty torba po węgierskiemu nazywa się Orban. Hej, Madziary, Węgry, przed laty bratanki, od szabli i od szklanki. Teraz wy jak braty od azylu i od kraty, paruskamu kazamaty. Kiedy w Balatonie demokracja, to nie słownik mamy nowy, bowiem na złodziejstwo w Budapeszcie mówią suwereństwo. A miliony wyparowały, bo się tu skabały. Hej, Madziary, Węgry, przed laty bratanki, od szabli i od szklanki. Teraz wy jak braty od azylu i od kraty, paruskamu kazamaty. Na wzgórze Gellerta się wspinacie i placki po węgiersku dalej macie. Ale gulasz do nich, bracie, robią u was nasi w gacie. Hej, Madziary, Węgry, przed laty bratanki, od szabli i od szklanki. Teraz wy jak braty od azylu i od kraty, paruskamu kazamaty. Jest jeszcze pomysł Grupy Obywatelskiej Konstytucja, aby napisać petycję do prezydenta, aby zgodził się na napisanie jeszcze jednej zwrotki hymnu. Przejdziem Wisłę, przejdziem Poprad, będziem Madziarami. Dał nam przykład Romanowski, jak spierdalać mamy.